Może zacząć dziać się panika, rozumiecie, nie? Że jest o kurde, nie trafiłem, więc jakby ci, co w sumie nawet zaczynają, to fajnie jak sobie opuścić wszystkie śruby, w miarę wtopić tą śrubę tutaj na prowadnicy, wjechać i bezpiecznie, nie? Tak tylko o, zaznaczam, żeby nie było, że Emilian, bo żeś pokazał, że ze śrubami trzeba wjeżdżać. Nie, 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 ja już sobie wczułem się w ten samochód trochę, więc jakby już tam mniej więcej wiem, nie? Dobra, dobra, do rzeczy, Emilek. <laughs> Dobra. Ej, kolego, czego chcesz? <laughs> Ja nic nie mam do żarcia, idź sobie stąd. <laughs> Daj spokój, proszę cię. Odpali coś ci, daj sobie spokój. Okej? <laughs> No idź sobie. <laughs> Kurde, tak nauczą mi. Mam nadzieję, że mnie nie opierdoli, że nagle mu amba nie odpali, ja ugryzę cię. Dobra, no i co wam już pokazuję? A, jaki potulny. Ładny, co?
Pięknie.
Bardzo ładny.